Wybijaki otworów pod szew do skóry naturalnej. Cześć, z tej strony Paweł ze sklepu CraftPoint. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam nasz nowy produkt, jakimi są wybijaki otworów pod szew do skóry naturalnej. W ostatnim czasie jesteśmy w trakcie tworzenia całej linii narzędzi kaletniczych naszej firmy, a w dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam wybijaki, czyli produkt, który w zasadzie jest jednym z najlepszych dostępnych w naszym sklepie. Wszystkie narzędzia z linii CraftPoint znajdziecie w zakładce CraftPoint Tools w naszym sklepie, a w dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam ich szczegółowe zastosowanie w kaletnictwie. Wybijaki sprzedawane są w zestawach. Dla wybijaków diamentowych są to cztery sztuki posiadające jeden, dwa, pięć i dziesięć zębów, a dla wybijaków francuskich trzy sztuki posiadające dwa, pięć i dziesięć zębów. Wybijaki są hartowane i polerowane, więc do ich użycia wymagane jest zastosowanie odpowiednich podkładek, jak na przykład mata oka. Wybijaki francuskie dostępne są w rozstawie trzy przecinek osiemdziesiąt pięć milimetra oraz trzy przecinek trzydzieści osiem milimetra, a diamentowe w rozstawach trzy i cztery milimetra. Przedstawimy również zdjęcie przedstawiające odstępy w wybijakach na skórze naturalnej. Na powierzchni wybijaków został zastosowany delikatny efekt stonewash. Zestawy sprzedawane są w dedykowanych pudełkach metalowych z miejscami na każdy wybijak, co ułatwi ich późniejsze przechowywanie. Przejdźmy więc do sposobu użycia takich wybijaków. Zaczynamy od wybijaków diamentowych. Ze względu na to, że ich zęby są dość grube, możemy swobodnie przebijać nimi skórę na wylot. Natomiast mimo wszystko warto korzystać do tego z dedykowanych mat, na przykład mata oka, które ochronią nam zęby wybijaków i nie pozwolą, abyśmy je przypadkowo wyłamali. Pamiętajmy, że wybijaki są hartowane, więc użycie jako podkładu na przykład e, podstawy kamiennej sprawi, że wybijaki zostaną uszkodzone poprzez uszczerbanie lub po prostu pęknięcie zębów. Pierwszym elementem jest wykonanie linii pod otwory. Możemy ją wykonać przy pomocy cyrkla traserskiego. W pierwszym kroku ustawiamy sobie odpowiednią szerokość od krawędzi, w zależności jak nam pasuje. Przykładamy cyrkiel do krawędzi i przeciągamy wzdłuż skóry. Tworzy nam się linia, po której będziemy za chwilkę wybijać otwory wybijakiem diamentowym. Kolejno bierzemy wybijak i przykładamy go do linii, którą wcześniej wyznaczyliśmy, szczytem zębów. Na samym środku, po przyłożeniu i utrzymaniu kąta dziewięćdziesiąt stopni, możemy pobijakiem zacząć wykonywać otwory pod szew.
Następnie, przedłużając linię, ostatni ząb wkładamy do wykonanej już e, dziurki i resztę kierujemy wzdłuż linii i ponownie wybijamy pobijakiem. W przypadku wybijaków diamentowych to w zasadzie już wszystko. Jeśli będziemy mieli przygotowane wszystkie otwory, których potrzebujemy, możemy przejść już do szycia skóry. Przedstawimy również za chwilkę zdjęcie wykonanego szwu z różnymi grubościami nici właśnie po naszych wybijakach diamentowych. Kolejny rodzaj wybijaków to wybijaki w stylu francuskim. Charakteryzują się one znacznie cieńszymi zębami w porównaniu do wybijaków diamentowych, natomiast niesie to za sobą pewną odpowiedzialność, którą musimy zachować w trakcie użytkowania tych wybijaków, mianowicie sposób wybijania to bardziej znaczenie niż wybijanie skóry na wylot. Za chwilkę pokażemy cały ten proces, a w chwili obecnej przedstawimy również zdjęcie szwu wykonanego przy pomocy otworów wykonanych wybijakiem francuskim i pięknej jodełki, która powstaje dzięki nim. Wybijaki w stylu francuskim są swego rodzaju znacznikami, co oznacza, że nie powinniśmy przebijać nimi skóry na wylot, a jedynie zaznaczyć miejsca, w których później wykonamy otwory. Oczywiście wiele osób tak robi, że przebija skórę na wylot i oczywiście da się to zrobić. Musimy pamiętać, aby zastosować tutaj odpowiednie maty jak mata oka i przy wyciąganiu takiego wybijaka starać się wyciągnąć go w górę, a nie pod kątem, ponieważ możemy uszkodzić jego zęby. Musimy zdawać sobie sprawę z tego, że wybijanie skóry na wylot wybijakiem francuskim niesie za sobą ryzyko jego uszkodzenia. Natomiast jeśli się z tym zgadzamy, no to ok. My jednak przedstawimy za chwilkę sposób wybijania prawidłowy, czyli polegający na znaczeniu i przebijaniu docelowym otworów za pomocą szydła. Zaczynajmy więc. Pierwsza rzecz to wykonanie linii przy pomocy cyrkla traserskiego. Przykłada-, przykładamy go do krawędzi i odrysowujemy sobie linię pomocniczą. Następnie bierzemy wybijak w stylu francuskim i tutaj w przeciwieństwie do wybijaków diamentowych nie staramy się przyłożyć go do środka linii, lecz do krawędzi zębów. Więc lewą krawędź zęba przykładamy do wyznaczonej linii po całej długości. Następnie przy pomocy pobijaka delikatnie wbijamy wybijak w skórę.
Nie na wylot. Podnosimy w górę. Dokładamy do ostatniego otworu. Następnie trzymamy się linii i ponownie pobijamy. Wyciągamy do góry i kolejny raz. Następnie korzystamy z szydła. Musimy sobie tutaj zapewnić jakąś podstawę. Ja używam korka, natomiast może być to też kawałek skóry naturalnej. I po prostu szydłem przebijamy wcześniej naznaczone otwory za pomocą wybijaka w stylu francuskim. Po zakończeniu przygotowania otworów możemy przejść do szycia. Aby uzyskać ładną jodełkę, ustawiamy sobie skórę otworami w górę i od siebie, czyli tak jak tutaj widzimy, w górę od siebie. I zaczynamy szycie od tyłu, czyli od tego elementu idziemy w tą stronę. Dzięki temu uzyskamy ładną jodełkę, którą pokazywaliśmy wcześniej na zdjęciach. I w tym odcinku to już wszystko. Mamy nadzieję, że prace kaletnicze wykonane przy pomocy naszych narzędzi będą zdecydowanie łatwiejsze i przyjemniejsze. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału oraz odwiedzania naszego sklepu online. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!